Siema, jestem Fl Team. W dzisiejszym odcinku zwiedzimy sobie opuszczony młyn. Zapraszamy. Jak widzimy na start niestety dużo śmieci, ale no, nic na to nie poradzimy. Tutaj widzimy pierwsze wejście do jakże skromnego i dużego budynku.
Mamy tutaj pozostałości tutaj po tej fabryce, po tym młynie. Niestety młyn jest cały czas okupowany przez złomiarzy, więc widzimy tutaj jakieś zaznaczenia. Pewnie chodziło tam o jakiś metal. Jeszcze załapiemy się na jakąś instrukcję BHP tutaj, bezpiecznej obsługi. No. Jak widzimy, możemy już tutaj rozpoznać między innymi po śladach, że zachodziła tutaj produkcja mąki.
Znajdujemy się już na trzecim piętrze. Jak widzimy, na każdym z tych pięter jest oto ta rura, przez którą spuszczano mąkę. Jest ona z samej góry. Możemy sobie przejść dalej, zobaczyć, co tutaj jeszcze się znajduje. Nic w środku nie ma. Chyba tym piecem też była spuszczana mąka jakoś na dół, bo jest jakiś duży otwór na dole. Nie wiem, czy to będzie widać.
O, jest.
No. Przesunąć się dalej. Mamy jakieś dziwnego rodzaju. Nie wiemy, co to w ogóle jest. Możecie napisać w komentarzu na dole, bo się nie znamy na produkcji mąki ani nic, ale wygląda na jakieś szafeczki, coś tego typu, jakieś sitka, coś takiego. No więc jak się ktoś zna, to piszcie na dole w komentarzach i idziemy na kolejne piętro.
Jesteśmy już na najwyższym piętrze tego budynku i niestety większość pięter wygląda w identyczny sposób, czyli jest praktycznie puste, są tylko jakieś pozostałości od tych wszystkich maszyn, więc nie pozostaje nam nic innego niż udać się na ten dach. Wejście jest niezbyt wygodne, ale raczej powinniśmy sobie poradzić.
<laughs>
Drabinka.
No i jesteśmy.
Mamy stąd piękny widok na Kutno. I mamy też widok na następny budynek, do którego się udamy. Chodzi bardziej o te silosy, więc właśnie się tam będziemy teraz udawać. Tak.
Więc wchodzimy już do naszych silosów. I no, na samym dole, jak widzimy, zbytnio za dużo rzeczy nie ma. Więc przenosimy się na samą górę i tam zobaczycie najpiękniejsze. O kurde, male. Weźmiesz? <laughs> Do najlepszego napisu <laughs> na tym, czyli RTS, widzę.
Piękne widoki stąd są.
Piękny widok na całe miasto i obszary. Znajdujemy się już w trzecim budyneczku. Tutaj też oczywiście widzimy jakieś pozostałości po różnego typu maszynach, jakieś rury, jakieś mocowania do innych maszyn. Znajdujemy się na kolejnym piętrze, na którym widzimy dotychczas największą spotkaną maszynę na tym urbexiku i podejrzewamy, że jest to piec do ziaren. Jak widzimy pozostałości ziarna na ziemi.
Dziękuję wam za oglądanie i do następnego.